Widzowie, robimy to. Robimy extreme, ale na poziomie jeszcze większego extreme. Czemu? Bo robimy wyścig, ja sam. Ale jest troszeczkę dla mnie lepiej, bo ja znam miejsca wszystkich cukierków, więc no, będę latał po cukierkach. Czy ja sam zdążę zebrać wszystkie cukierki? Czy moi aktorzy tutaj, widzowie, zdążą oni zrobić to pierwsi, więc zobaczymy. Oni gadają sobie, nie to, że gadają na Discordzie, mogą zrobić, że tylko jedna osoba wszystko zbierze. No, zobaczymy, czy oni wygrają, czy ja, znając jeszcze miejsca, żeby nie było tu za długo, więc dlatego też znam te miejsca, więc pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i napiszcie w komentarzu, czy to wszystko zrobiliście. A ja lecę, zaczynam Extrema, oni też już zaczynają. Dobra, więc Extreme, czas, start, zacząć! Dobra, pierwszy cukierek to jest ten tu i mamy od razu ten tu. Dobra, jak już mamy dwa cukierasy, lecimy teraz po kolejnego. Jest kolejny, on jest tu. O kurczę. Oni są mega szybcy, oni są mega szybcy, oni są mega szybcy, więc ja muszę sobie lecieć kolejne rzeczy, żeby tu znaleźć. Dobra, mam. Muszę wziąć tego cukierasa. Dobra, to trzeba zrobić. Jest, mam, dobra. Więc znaleziony. Dobra, lecimy teraz po kolejnego cukierasa. Jak nie będę tak stawał na chwilę, to znaczy właśnie, że patrzę na mapie, gdzie dokładnie jest, a wy sobie oglądajcie odcinek. Kolejny jest tutaj. Dobra, mam. Kolejny cukieras jest... Już wam pokazuję, gdzie jest kolejny cukieras. Niektóre cukierasy są tak... To w ogóle te cukierasy są w takich sekretach, że naprawdę ciężko niektóre je znaleźć. <clears throat> Mamy kolejnego. Już jest 5, więc naprawdę jest fajnie. Mamy 5 na 40. Więc tak, kolejny. I tak, nie mam ich po kolei, po prostu mam mapkę taką, to po prostu i sobie patrzę mapkę, jak tam miałem oznaczone na tej mapce. I przygotowane. Dobra, lecimy sobie tutaj, Town Hall. Więc po prostu sobie nawet zwolnicie sobie filmik do mniejszego speeda. No i możecie sobie oglądać. I patrzę i... No nie wierzę po prostu. Klikaj się, dobra. Dobra, mamy. Mamy cukierasa i kolejny cukieras gdzie jest. Dobra, już wiem, gdzie jest kolejny cukieras. Oni na pewno raczej nie zdadzą rady. No piszcie w ogóle w komentarzach, czy dadzą radę to zrobić szybciej niż ja. Zobaczymy w ogóle, do ilu dojdą. O kurczę, on wie, że tu jest. On wie, że tu jest. Dobra, lecimy. A, jednak nie wie, że tu jest, dobra. <laughs> To jest za trudne, żeby znaleźć. Zobaczymy w ogóle, ile mu się da znaleźć. Kolejne, dobra. Kolejne jest w miarę daleko, ale ja tam już polecę.
Dobra, lecimy na jacht. Więc na jachcie mamy kolejny. Ja nie pamiętam dokładnie, gdzie to na jachcie było, ale to chyba było na dole w sekrecie. Dobra, lecimy tutaj. Tak, tak, chyba tak. Oni też mogą się lekko mną jakby wzorować. Tym patrzę, gdzie to mniej więcej jest. To było w tym sekrecie? Nie, to nie było w tym sekrecie. To było w tym drugim sekrecie chyba. Tak, o. W ogóle, że to w tym sekrecie jest, gdzie no nie wszyscy to znają. Okej, dobra, jesteśmy. Okej, lecimy kolejne jajeczko. Znaczy cukiereczek, jajeczko, co ja mówię? No easter egg, no cukiereczek, dobra. Kolejny mamy na sali gimnastycznej i tu już będzie nam potrzebna drabina. Jest drabina, tu. Dobra, lecimy. Bardzo dużo ludzi chciało Extreme. Wiem, że to jest mega cholernie trudne. <clears throat> Dlatego też postanowiłem, że wam to nagram i zrobimy to w miarę szybko. Nie przedłużając. Tu jest, dobra. No, ja wiem, że oni mogą mieć ogromny problem z zrobieniem w ogóle tych cukierków. Dobra. Oj. Tu mamy, dobra. Kolejny cukierek jest on... O kurcze. Ojejku, tego cukierka to raczej nikt by nie znalazł z nich. Tego cukierasa to myślę, dlatego też widzowie czekaliście bardzo. W ogóle pełno komentarzy było Mendi zrób Extreme, bo nie mogę tego zrobić. No to proszę bardzo. <laughs> Oglądacie odcineczek i jest Extreme. W ogóle ciekawe, jak im to idzie teraz. Ciekawe, ile kto ma ich najwięcej. Bo to nie jest łatwe. Mimo wszystko to jest naprawdę... Extreme jest naprawdę ekstremalny. Dobra. Lecimy sobie tu, tu i patrzcie. Wejdziecie, tu nie ma, co nie? On jest tu za ścianą. O, jest. <laughs> Tu był. 10. <clears throat> Więc wychodzimy teraz, tak? I kolejny jest tutaj niedaleko. Więc też będziecie mogli blisko sobie ogarnąć. Bo kolejny jest tu. Tak, tu. Tu w śmietniku. Dobra. Lecimy z kolejnym. To było... Kolejny jest... Oj. Kolejny jest nie tu, tylko tam. Dobra. Wezmę sobie autko, bo jednak autkiem będzie dużo szybciej poruszać się po terenie, wiecie? I zrobimy 200 i damy, żeby nie było ślizgu. Dobra, oni widzę, że robili huśtawkę. Huśtawka też jest tam w miarę taka fajna. Oni w miarę latają. Ja już mam 11, więc jest, myślę, że speed to i tak 40 to trzeba bardzo, bardzo, bardzo dużo. Lecimy sobie tutaj. Koło tego. I tu mamy. No i jest git. Kolejna. Dobra. Lecimy po kolejną. Dzień dobry. Lecimy. Lecimy po kolejną i mamy kolejną. Jeżeli dobrze pamiętam, to mamy ją. Oj, nie, nie. O! Dobra. Tutaj. Tutaj, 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 tutaj. I rower.
Kurczę. Tu, o, dobra, mam. Jest, pięknie. Kolejna. Już wiem, gdzie to jest. Już wiem, gdzie to jest. Na mapie sobie sprawdzam. Lecimy teraz na zupełnie dalej, na drugą stronkę. <clears throat> Weźmiemy sobie autko. Jednak autkiem jest dużo lepiej, bo można fajnie sobie jeździć. Okej, oni są tu. I pewnie kolejne znaleźli. To jest z tego, co widziałem gdzieś tutaj. Tu. Dobra, mam chyba. Tak jest, widzicie? Kolejna jest tutaj. Jest to mega, ale to mega ciężkie. Kolejne, mam kolejne, mam kolejne. Lecimy. Musimy się cofnąć. Musimy się cofnąć i lecimy na straż pożarną. Dobra, lecimy tu. Lecimy na straż pożarną. I straż pożarna jest tu. Oj, dobra, powoli. I telewizorek. I tu za telewizorkiem mamy kolejny. Dobra, mamy 15, więc no jakoś jest. Dobra, lecimy sobie. Kolejna tutaj do znalezienia. Więc bierzemy sobie autko. Dlaczego autko? Jest dużo szybsze niż rowerek, a jednak, ja no mówiłem, nie mam po kolei tego wszystkiego. Myślę, że Extreme to jest na dobre 20 minut na pewno szukania. Więc lecimy sobie teraz tutaj. Okej. I mamy pod mostem. Dobra. Mamy pod mostem. 16. O kurczę, to się dostać do tego będzie ciężko. To jest kolejne, jest ciężki dostać się tam w ogóle. Dobra, ale byś jechał trochę szybciej. A nie? No właśnie. W sumie śmieszne w ogóle miejsce to jest, to teraz zobaczycie. Ale mam drabinę. No tu drabina jest obowiązkowa, żeby się do tego miejsca teraz, to wam pokażę, dostać. Lecimy tu i zobaczcie, jest na kościele. Okej. Widzę, że niektórzy nie ogarnęli, gdzie to jest jeszcze. O, widzę, że tu panda się wzoruje na mnie. O, wiedzieli! Dobra, jest drabina. Mamy. Okej. Znaleźli. Kolejne. To już widziałem, niektórzy zdobyli z nich, więc no... <clears throat> Zobaczymy, czy oni to będą wiedzieli. Dobra, wchodzimy sobie tutaj. Tu i tu jest za jednym z łóżek. Tu. O, dobra, mamy. Kolejne. Kolejne będziemy już mieli. Dobra, tu. Tu lecimy sobie market, ale tu już lecimy rowerkiem market. Nie będziemy ten.
I lecimy sobie na studio. I za studiem jest kolejny. Tak jest, za studiem jest kolejny, czyli tutaj. O, mamy. Dobra. Kolejna jeszcze jedna rzecz. To jest też w miarę do łatwiejsza do znalezienia. Ona jest tu. Dobra, mamy. Znaczy, ona nie jest tak łatwa do znalezienia, jeżeli po prostu nie wie się, gdzie ona jest. Ale no, można ją po prostu znaleźć. Dobra. Kolejna. Jest też w ogóle, wszystko jest tak ukryte, że trzeba naprawdę sporo szukać. To jest po drugiej stronie. <coughs> I mamy już w ogóle 20 na 40, więc no szukanie jest, myślę, ekstremalnie szybkie w ogóle, jeżeli macie takie poradniczki. Więc widzowie też możecie sobie zrobić według tego odcinka. Idziemy tu i tu jest za tym. Dobra. Kolejne. To już pewnie moglibyście ogarnąć. To jest takie w miarę, jeżeli chodzicie po dachach, a na pewno chodzicie po dachach, to to ogarniecie. To idziemy tu. Tu. I tu jest. Dobra. I z tego, co pamiętam, to ale tego nie pamiętam pewny. Chyba na tym, ale to później sprawdzimy. Dobra, jeszcze kolejny dach, który powinniśmy sprawdzić, ale też nie sprawdzilibyśmy, bo nie każdy o tym wie. <clears throat> Jest to dach na policji. I to nie jest ten sekret, który pewnie kojarzycie, że to jest tutaj, to nie ten. Tylko wchodzimy sobie tu i tu. Tu stawiamy drabinę i tu jest, widzicie? Mamy 23. Lecimy sobie kolejny. Muszę zobaczyć, gdzie to jest. Dobra, już wiem, gdzie to jest. To jest bardzo proste. To jest jeden z prostszych. Tutaj. Mamy 24. Dobra, kolejny lecimy. Też jest prosty. <clears throat> I widzę, że właśnie ktoś go zebrał przed chwilą. Więc no nie są tak, nie mają tak źle. Więc lecimy sobie po prostu tutaj. O, mamy 25. Lecimy z kolejnym, który też już... O, <laughs> widać, że go brali. Oni sobie cały czas na Discordzie mówią po prostu wszystko, gdzie co zauważyli, gdzie co znaleźli. Więc no muszę być po prostu szybszy od nich. Tu jest kolejny. Tylko bardziej, bardziej schowany. Tu, o, mamy, dobra. Lecimy z kolejnym i jest on... Ojejku. Ten jest jeden z najbardziej schowanych, jaki kurde teraz widzę. No jest, no tragedia po prostu jest, że no to znaleźć go teraz to jest ciężko. Musimy iść do biblioteki. O, są tu jeszcze tutaj widzą, oni się cały czas... Zobaczymy w ogóle, ile oni będą mieli na koniec. <clears throat> Dobra, mamy. Tutaj był, widzicie? Tu był tutaj, z tej strony. Lecimy z kolejnym. Ojejku, mogłem go wziąć wcześniej. Ale zupełnie nie wiedziałem, że on tu będzie. Co jest ważne, żadny z tych nie wymaga, <clears throat> jakby to powiedzieć, śpiwora, żeby wchodzić gdzieś w takie te. Dobra, wchodzimy tu. Mamy. Dobra, 28. Kolejny. Ojejku, ten to też jest mega ciężki. Ale jest w miarę blisko, więc idziemy.
Ten też jest mega ciężki. On jest tutaj jakoś. Wchodzimy sobie tutaj. Mamy, o. W sumie taki ciężki nie jest. Jakby się latało, w miarę go mamy łatwo. Dobra, kolejny. Tutaj, no nie jest ciężki ten tak naprawdę. Bardziej tu chodzi o to, że no jakbyśmy szukali naprawdę, naprawdę długo, no to byśmy go w końcu znaleźli. Ale to musielibyśmy naprawdę długo szukać. On jest przy ciuchach. Ciuchy są z drugiej strony. Tak jest, ciuchy są z drugiej strony. Mamy tutaj. Ok, 30. I lecimy z kolejnym. Kurczę, gdzie on jest? Ole, bym go nigdy nie znalazł tego. Dobra, on gdzieś jest tutaj. Wchodzimy sobie do daycare'a. A tu, dobra, znalazłem go. Jednak jest git. Myślałem, że go nie znalazł. Tego wiem, gdzie jest. I go możemy sobie zobaczyć. Idziemy sobie do kina. Okej, widzę, że oni zbierali cukierasy. Idziemy sobie do kina. Ciekawe, ile oni mają. Idziemy sobie do kina i on jest nad kinem. Dobra, mamy 32. I teraz tak. Kolejny, bardzo daleko. Więc pierwsze co robię, to biorę samochód i muszę tam pojechać. On jest bardzo daleko. To jest chyba jeden z najdalszych wysuniętych tych <clears throat> cukierasów, więc tam lecimy. Dobra. Lecimy aż tam. Tutaj. I też nie każdy pomyślał, że akurat ten cukieras jest tutaj. Tak jest. Więc lecimy. Dobra, mamy. Kolejny cukieras też jest teraz od tego miejsca bardzo, ale to bardzo daleko. Ale na spokojnie myślę, że to lecimy do niego. Dobra. Lecimy i musimy jechać do jaskini. Tak jest, do jaskini. I w jaskini mamy tego cukierasa. Czyli tak, tu. Lecimy w lewo. Dobra. Okej, mogliśmy kurczę wziąć go wcześniej. Szkoda, że zrobiłem sobie takiej dokładnej mapy, jak się poruszać. I tak, tu mamy. Tu chyba jeszcze mamy. Tak, czy nie? A nie, dobra. Ja się walnąłem. Dobra, na mapie źle spojrzałem. Dobra. Kolejny jest, no też kolejnym miejscu takim. Ojojoj. Lecimy do niego teraz. Tutaj. I musimy lecieć teraz tam. Tutaj, tutaj w prawo. Tu w prawo. Tu w lewo. Tu mamy autoshopa. Oj, dobra. Gdy jesteś w autoshopie, to tu. Z tyłu. Dobra. Kolejny. Gdzie jest kolejny?
No i mogłem go zrobić teraz, a nie zrobiłem. No jestem lama. Jestem lama. Ale też jest tak bardzo, bardzo schowany. Dobra, i teraz go zrobimy tutaj. Dobra, więc pewnie widzowie jesteście już na tym momencie, więc powinniście mieć 35. Jak nie macie, to cofnijcie sobie odcineczek i no lećcie, żebyście tak do tego momentu mieli już 35. No bo no myślę, że niektórzy, którzy będą chcieli tego ekstrema na pewno zrobić, to będą go robili po kilka razy. Ja już tylko zobaczę, gdzie to jest. Dobra, musicie oddalić się przy kamieniu. Mamy, o, widzicie? Przy tym kamieniu. O, musimy tylko tak wziąć, dobra. Tu. Mamy. 36. Teraz tak. Musimy lecieć na razie rowerkiem przez wodę. I lecimy w stronę szopy, w top. O, do tego arsza. I tu już powinniście mieć 36. Ciekawe, czy macie. Napiszcie w ogóle, widzowie, czy oglądaliście cały od początku i wszystko robicie ze mną w komentarzu. Ciekawe w ogóle. Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, bo to jest już w ogóle 16 minuta odcinka, to napiszcie. I teraz tak, bierzemy stąd, lecimy sobie tutaj. Dobra. Możecie sobie to posegregować dla znajomych jakoś lepiej niż ja to zrobiłem. I po prostu szybciej je łapać niż tak jak ja. Ale mamy, dobra. Kolejny, który jest w sekrecie już. I to jest też taki w miarę trudny do znalezienia. Ale no myślę, że dacie radę. <laughs> Teraz ze mną. Ze mną to na pewno wszystko dacie radę znaleźć. Lecimy sobie tutaj, na koniec tego arcza. I tu po lewej mamy... Dlaczego też pokazuję drogę i nie wycinam tylko miejsc? Bo też nie każdy zna na tyle Brookhaven, żeby wiedzieć, jak do danego miejsca dotrzeć. Więc macie idealnie, gdzie się poruszać, jak jeździć, gdzie znaleźć. Kolejny, dobra, mam już kolejny. Miejsce kolejnego. Jeżeli dobrze pamiętam. Tak, lecimy sobie od razu stąd. Lecimy w stronę paneli słonecznych. Ruszamy się tędy. I lecimy sobie za panele. Dobra. I mamy tą budkę. Nie trzeba mieć karty, więc jest luz, ale trzeba wejść za budkę. I został nam ostatni, który jest ok. On jest ciekawie schowany. To jest naprawdę ciekawie ostatnio schowany. Ok, tutaj widzę, że zajrzał, więc pewnie będzie czekał na to, żeby wziąć. Napiszę już do nich, ile mają, a ja lecę po ostatniego. Ile macie najwięcej? Dobra, napisałem do nich. Ile mają najwięcej, a ja jadę sobie po ostatniego. Gdzie ostatni jest? On jest tam. Dobra. Zobaczymy zaraz, ile mają najwięcej. Zaraz napiszą mi na czacie i zobaczymy. Dobra, oj.
Dobra, lecimy. O, jeszcze mi nikt nie napisał, ile mają. To do nich napiszę. Ile macie najwięcej? Dobra. Napisałem do nich i zobaczymy. O, mam. Dobra. I to jest 40! Dobra. Mam pojazd odblokowany! Dobra, sprawdzimy sobie go jeszcze przed końcem. 30 mają, co jest? Ej, dobra, nie sądziłem, że tak dobrze to pójdzie. No ja już mam odblokowany. Ej, no fajnie wygląda. A ma jakiś dźwięk? I patrzcie na to. Dobra, jest git. Zapraszam! <laughs> Mam go odblokowanego już. <coughs> Więc zrobione jest. A co to w ogóle jest? On tu ma jakieś guziczki, tu ma jakiegoś ripa. A, tu z tyłu. Ale jaki on jest wysoki! Bo można się położyć w trumnie! Co jest? A tu jest jakiś sekret w trumnie? Nie ma. Dobra. O, ale fajny, fajny jest. A co się stanie, jak wezmę mu jeszcze? Jeszcze można go zwiększyć! Albo można mu różne poziomy dawać! Ale jazda, raz, dwa, trzy. Dobra. On jest wysoki! Dobra, więc tutaj są, udało się. Naprawdę fajny, wysoki. Macie wszystkie miejsca, możecie odcinkiem sobie robić. Mam nadzieję, że będziecie cały odcineczek oglądać. Napiszcie, jak dotarliście do tego momentu i napiszcie, czy podoba wam się. Ten Monster Truck dla mnie jest mega, mega kozacki. Więc no, myślę, że cukierasy trzeba zbierać i robić sobie tego. O, tu ktoś go ma też, ale z tego co wiem, jedna osoba go miała wcześniej, no ale oni zebrali najwięcej 30. 23, 30, więc no, myślę, że jest super. Więc widzowie, dziękuję za oglądanie. Na razie, do kolejnego odcinka.